Jest jakaś osoba zainteresowana. sześćdziesiąt złotych.
Ciebie mnie.
Jest osoba zainteresowana. Yy, sześćdziesiąt złotych. Czy jest ktoś jeszcze, kto chciałby kupić ten obraz, a dałby więcej? Jest to jedyna okazja. Naprawdę. Yy, nie widzę, nie widzę rąk. sześćdziesiąt złotych po raz pierwszy. Ma, nie widzę rąk. sześćdziesiąt złotych po raz drugi. Naprawdę, naprawdę zachęcam do zakupienia tego obrazu. sześćdziesiąt złotych po raz trzeci. Przebite.
Zawsze wejść i wyjść i wejść i wyjść i wejść. Nie zamykaj drzwi, po prostu wyjdź i zamknij drzwi. Zatrzymaj czas.
Czekolada, chcę osłodzić wasze czekolada, ja wam na pamiątkę czekolada, tak smacznego życzę wam.
A kiedy wstaje dzień, budzą się jak ty. Nadzieje, które wciąż mają dobre sny.
Widzieć się nie musiałabym oglądać tych, które są dla nas zagrożeniem.
Kule z diamentami. Złotą klatkę sprawię ci, będę karmić owocami, a do nogi przymocuję złotą kulę z diamentami. Jak lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Regale, kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt, a w pokoju. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było, ale to już było. Dziękuję bardzo.
Również bardzo piękny dokument, jest to zaświadczenie. E, może przeczytam. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Czy akcji. Niech serduszko.
Czasem cię opuszcza ta nadzieja, którą karmisz się. Znów się boisz jutra, choć i tak po nocy będzie dzień. Chciej zapomnieć o swych kochankach to.
Proszę Państwa, cena wywoławcza tego serduszka to daje więcej niż sześćset złotych. W Warszawie osiąga to serduszko znacznie wyższe ceny. Jest to doskonały prezent, doskonały dar. To daje więcej niż sześćset złotych.
Nadzieje, które mają dobre sny, zielone oczy przecierają
Czekam. To daje więcej niż tysiąc sto.
i przeciągają się jak kot.
Czekam. Ile pan daje? tysiąc dwieście, gratuluję.
Złoty
To daje więcej niż tysiąc dwieście. Jest o co się bić.
na ławce
Naprawdę, naprawdę jest o co się bić. Jutro zobaczymy bracia i, i siostry tego.
biały
Jeszcze raz. tysiąc trzysta, tysiąc trzysta. Kto daje więcej? Gratuluję.
nadzieję i zaraz w ucho szepczą ci: dzisiaj będzie dobry dzień, dzisiaj będzie
Ile pan daje? tysiąc pięćset, gratuluję.
Przestań się wierzyć, przeżyj, Ten świetny dzień. Dzisiaj będzie dobry dzień. Dzisiaj będzie dobry dzień. Wysuń nos pod kołdry. Dzień dobry, to ja.
tysiąc sześćset, gratuluję. Wow. Kto daje więcej? Kto daje więcej za to serduszko? Spojrzę na prawo, spojrzę na lewo. A, nie mogę od razu ręce. Doskonale. Kto daje więcej? Kto daje więcej niż tysiąc sześćset?
I dzień zaczyna się, ale co za pech. Ryżową.
E, niech żyją lekarze. Niech żyją lekarze. Kto daje więcej niż dwa tysiące? Gratuluję. Kto daje więcej, kto daje więcej niż dwa tysiące? Doskonale, kto daje więcej? dwa tysiące sto może ktoś da.
Gdy nastaje
O, cieszę się, cieszę się, że pan dzisiaj przyszedł, naprawdę. Zresztą cieszę się, że każdy z nas tu przyszedł. dwa tysiące sto. Jezu, jakie emocje rosną. Kto da więcej? Kto da, kto da dwieście? Czekam. Jeszcze, jeszcze czekam, jeszcze czekam, czekam na dłoń, czekam na rękę wyciągniętą. Czy ktoś da dwa dwieście? Radku?
Dzisiaj będzie dobry dzień.
Radku?
Dzisiaj będzie
Dwa, sto po raz.
Przestań już się jeść.
Dwa, sto po raz. Trzeci.
Dzisiaj będzie dobry dzień. Dzisiaj będzie dobry dzień. Wysuń nos pod kołdry. Dzień dobry, opłaci się. Dzisiaj będzie dobry dzień. Dzisiaj będzie dobry dzień. Przestań już się jeżyć. Przeżyj ten świetny dzień. Dzisiaj będzie dobry dzień. Dzisiaj będzie dobry dzień. Wysuń nos pod kołdry. Dzień dobry, to ja. Głos nadziei Twej.
Zawsze śpiewam, dla gram. Jeszcze raz żegnam nas, nie spotkamy się. Żegnam
A tu proszę, pana Siecha.